Hej, witam wszystkich serdecznie, z tej strony Latatuj. Dzisiaj zagramy sobie bitewkę czołgiem KV-2 radzieckim 6 tieru. Działo bez haubicy, dlatego że no niestety, jak wiadomo, z burzaków się wali z tego działa, bo ze zwykłych pocisków nie zawsze przebije, nawet działo 152 mm tak może nie przebić. Z burzaków wchodziło po 300, 400, czasami 500, jeżeli się dobrze trafiło nawet w swój tier, czyli w szósty, tak. A w przeliczeniu z tym działem, no to wychodziło niekorzystnie, tak. No zobaczymy na koniec bitwy, że da się grać tym działem. To działo nie jest najlepsze, nie jest najgorsze. No, mi się gra nim bardzo fajnie, tak. 8,37 sekund przeładunku. No dobra, koniec gadania. Czas się zabierać do roboty, że tak powiem, tak. Ja sobie stanę tu ładnie w krzaczku. Jakoś nie chce mi się jechać na górę bez opuszczenia działa, tak. Bo to działo, no, to działo ma lepsze opuszczenie niż haubica. Tutaj wezmę pomocy na... Pewnie nikt mi nie pomoże jak na razie. O, tam jest T-150. O, widzę go.
To musiał poczuć.
306. Też mi walnął tak mniej więcej za 300. Oj, chyba go nie przebiłem. Coś tak mi się wydaje. Muszę się wycofać. Nie, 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 nie. O. Ładnie.
Tym go nie pokonamy.
Ach, nie przebiłem. Nie przebiłem boku wieży T-150. Super. Dobra, przypuśćmy, że tam stoi. O, chyba trafiłem. Miał mniej HP. Okej, kapuje jeden, najprawdopodobniej Tiger.
Chociaż przed chwilą kapowało dwóch. Ja sobie tu ładnie stanę. O, tu jest Tiger. O nie, jedzie po mnie. Ach, może się uda go dobić. A, ładnie poszło. 54 HP. Poradził sobie mój team tutaj ładnie. Oby ten KW-85 nie miał dzieła na mnie. Oj, nawet z tego miejsca go nie dosięgnę. Gościu pisze, że w jego teamie są same noby, tak. Przypuśćmy, że tam stoi. Jak trafiłem pocisk niestracony. Oj. Jak nie trafiłem, no da się przeżyć, tak.
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło.
Oj, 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 trzeba się skitrać.
Przeciwnik oberwał.
Jak Su-100Y walnie po mnie. O, może Hellcata się da. Nie, MT-20.
Weszło jak w masło.
O, weszło jak w masło, pięknie.
Przeciwnik oberwał.
O, super. Team widać jest spoko. Wie, o co chodzi w tych sprawach. Bez skojarzeń. <laughs> Oj, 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 może zjadę z kapa. Będę tutaj sobie tak wjeżdżał, tak, bo tu jest w miarę fajna kryjóweczka. Telefon, super. O drugiej godzinie kto do mnie dzwoni. Jest, a nie, już 100Y pojechał gdzieś. Hellcat, z tego co widzę, nie był wykryty. O, tam jest. Może się uda go ustrzelić.
Mam go na celowniku. Weszło jak w masło. Przeciwnik oberwał.
Ja też to chłopaki.
Nie widzę celu.
<laughs> Udało się. 1200 obrażeń. Jest fajnie, tak. Jak to się mówi, nie wiem skąd się wzięło odpowiedzenie, jeżeli zadane obrażenia wynoszą nie mniej niż ilość HP twojego czołgu, to jest dobrze, tak. Ja tu zrobiłem bardzo ładnie. Team fajny. Przyjemna bitewka.
Tutaj zawsze sobie patrzę na statystyki, tak? Ale niestety najważniejsze liczy się bitewka. 708 bazowego expa, bez premki gram 15 tysięcy na czysto. Jak widać KW2 bez haubicy się gra fajnie. Celuję może nie o wiele szybciej, tak? Bo o 0,6 sekundy. No i przeładunek, tak? Tu jest 6,19. Jak tam było chyba 8-7 sekundy. To tutaj przeładowuję 20,7 sekundy, tak? To 21. Gdyby nie ten dosyłacz, to by było jeszcze więcej. No dobra. Na dzisiaj to tyle. Ja nie wiem, wrzucę odcinek dzisiaj albo jutro. Wtorek. No, tak czy siak we wtorek, tak? <laughs> Dziękuję, że oglądaliście i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa. Chciałbym jeszcze dopowiedzieć kilka słów. Jest to mój pierwszy filmik na YouTubie z gry World of Tanks. Piszcie proszę w komentarzach, czy wam się podobało, czy nie, czy mam zmienić jakoś swój stosunek do opowiadania, do gadania, gadać więcej, mniej, robić więcej odcinków o jakichś tam czołgach, bo tak mam kilka czołgów, nie pamiętam konkretnie ile. AMX, francuskie, niemieckie, brytyjskie i tak dalej, i tak dalej, tak. Bardzo mi się spodobała gra radzieckimi czołgami. Jak na razie za sukces stwierdzam dojście do ISA, tak. Odkąd ciągle mnie rozwalały te czołgi na bitwach, chciałem mieć ten czołg i w końcu dowiodłem, tak. Mam to, można powiedzieć, że najlepsze działo. Zadaje tyle samo obrażeń i taka sama penetracja, co w tym najlepszym dziale, tylko że mniejsza szybkostrzelność, tak? Niewiele, ale zawsze coś tam, tak? Już 2000 doświadczenia tylko mi brakuje. Jeżeli chcecie kolejny filmik, nagram bitwę z ISem. Ale na razie piszcie w komentarzach, co zmienić, co nie. Dajcie łapkę w górę, jeżeli wam się podobało. Będzie to dla mnie znak, żebym robił więcej filmików ogólnie na YouTubie. I dziękuję za wyświetlenie. Pa, pa.